Myślę, że żeby być muzykiem, trzeba szukać inspiracji we wszystkim, co nas otacza. W rozmowie z młodszym człowiekiem, w rozmowie ze starszym człowiekiem. Wszystko może być jakimś doświadczeniem, które będzie miało pozytywny albo negatywny wpływ na to, co robimy, zwłaszcza w muzyce, która jest bardzo delikatną materią. I choćbyśmy nie wiem, jak się starali, to i tak wszystko, czego doświadczamy w życiu, będzie gdzieś tam potem częścią nas. Pozytywnie bądź negatywnie, w zależności od tego, jakie wnioski z tego wyciągniemy. A muzyka jest tym elementem, który jest bardzo podatny na każde nawet delikatne dotknięcie dobra czy zła w naszym życiu. Także inspiracja to całe życie. Jestem muzykiem już od wielu lat, ale uważam, że podlegam dokładnie tym samym mechanizmom, co każdy jeden człowiek, który nie zajmuje się muzyką zawodowo. I naprawdę ta inspiracja jest wszędzie. Z jednej strony to może być super muzyk. Rzeczywiście jest z czego wybierać na świecie. Dzieje się bardzo wiele. Mam to szczęście, że dużo po świecie jeżdżę. Klasę wokalu ćwiczę. Ale myślę, że taką samą inspiracją są młodzi, którzy pojawiają się tutaj i niektórzy z nich grają od 2 albo 3 miesięcy, ale to, w jaki sposób oni podchodzą do muzykowania i ile mają energii w tym, żeby wydobywać dźwięki z tego instrumentu, czyste serducho po prostu. To jest niesamowita rzecz i nie do przecenienia. Czasami myślę, że więcej energii daje młody człowiek, który gra od tygodnia na basówce, niż ktoś, kto walczy z tym instrumentem od wielu lat. <laughs> Czasami może to wręcz działać w odwrotną stronę, ale ważne, żeby szukać tych pozytywów w życiu i w inspiracji do tego, żeby robić, tworzyć muzykę coraz lepszą i żeby też mieć serce, chęć i widzieć sens w tym, żeby się tym dzielić po prostu z innymi ludźmi.
Już kończąc, żeby nie zawracać ci gitary, basu <laughs> i nie tracić czasu, dwa śmieszne pytania.
Tak.
Jakbyś miał zabrać jedną gitarę na bezludną wyspę, to jaki byłby to model?
Na bezludną wyspę no, wypadałoby zabrać basówkę, no co ja bym tam robił? Łowić ryb nie potrafię.
Basówką.
<laughs> Basówką. Na pewno wziąłbym swój sygnowany model. No, po to jest zrobiony i po to pracowałem nad nim, żeby naprawdę czuć się z tym instrumentem jak najlepiej, czyli Mayo model P-Custom to jest ten instrument, na którym chcę grać. To jest instrument zrobiony dla mnie, pode mnie, z pomocą mojej myśli. Dobieranie drewna i całej elektroniki było jakby robione po to, żeby mi się na nim dobrze grało. No więc myślę, że na bezludnej wyspie spoko.
No i piękny symbol Pi na 12 progu.
Tak.
Nie wiem, czy wiesz, co łączy fotografię z muzyką, w ogóle z muzykowaniem.
Mhm.
Noszenie gratów.
<laughs> Tak.
Co lubisz jeść?
Pytanie, co lubię jeść? To bardzo ciekawe pytanie, ponieważ generalnie lubię wszystko jeść. Chociaż jem tylko białe mięso, czyli drób i ryby. Nie jem czerwonego mięsa, aczkolwiek też nie jestem fanatykiem. I z wielkiego głodu, zwłaszcza na trasie, a przeważnie jestem na trasie, czasami zdarza mi się zjeść hot doga, który wiadomo jest, nie wiem, czy to jest mięso, czy po prostu dobrze przyprawiona jakaś substancja.
Substancja.
Człowiek jest głodny i jest mu kompletnie obojętne, co zje. Ale kurczę, no, lubię jeść wszystko. Lubię sushi, co jest wiadomo jakąś egzotyką w Polsce, ale z drugiej strony bigos też jest spoko.
Dzień dobry, nazywam się Tomasz Świerk. Prowadzę klasę klawiszową na warsztatach z Wojtkiem Pilichowskim i zespołem. Z Wojtkiem Pilichowskim współpracuję 3 lata i tak samo jak ci młodzi ludzie teraz z nami, tak z nim spotkałem się na warsztatach w Końskich. Tam zaczęła się nasza przygoda. Co więcej, chciałem zachęcić właśnie bardzo małych, młodych ludzi właśnie do aktywności, do obcowania z muzyką. Wiadomo, mamy tutaj mnóstwo okazji, żeby sprawdzić się na scenie, żeby sprawdzić się jak muzycy w warunkach, tak jak tu pracujemy warsztatowo w klasach, czy po prostu na scenie z żywymi muzykami, grając muzykę na żywo, prawda?
Kto cię w tej chwili muzycznie inspiruje?
Jeśli chodzi o inspiracje muzyczne, to zawsze jest tak, że mam czas po prostu. Ogólnie słucham wszelakiej dobrej muzyki, która mnie interesuje, która ma jakieś wartości muzyczne, artystyczne. Natomiast był czas, że fascynowałem się muzyką Prince'a, Stinga i tak dalej. Teraz mamy trochę nowocześniejsze czasy, dlatego troszeczkę inspiruję się muzyką elektro i tak dalej.
W całym tym miksie po prostu poszukuję gdzieś tam swojego środka wyrazu.
Poza muzyką, jaką masz pasję? Czy masz jeszcze coś poza muzyką?
Samochody.
Samochody. Rozumiem, rozumiem. Gdybyś na bezludną wyspę mógł zabrać tylko jeden ulubiony samochód, to jaki?
To bym zabrałbym obecny.
Co lubisz jeść?
Co lubię jeść?
Tak.
Moim ulubionym daniem jest raczej kurczak. Jem go praktycznie codziennie. Swiggy mi akurat jest wpisany w moją dietkę, także ogólnie filet z kurczaka codziennie. <laughs>
Łączy, to jest też, co łączy ciebie z Wojtkiem, bo Wojtek...
No chyba wszystkich nas łączy.
Cześć, nazywam się Bubu Twarowski, jestem gitarzystą. Gram z Wojtkiem Pilichowskim od 3 lat w zespole, oprócz tego gram jeszcze w 5 innych zespołach, a w zespole Wojtka znalazłem się tak naprawdę przez to, że dostałem od niego telefon i zaproszenie do jego składu, za co jestem ogromnie wdzięczny. Przede wszystkim, czego chcemy was nauczyć na warsztatach, to chcemy was nauczyć tego, żebyście mieli szacunek do tego, co robicie i do muzyków, którzy są od was starsi i mają większe doświadczenie. Przede wszystkim, żebyście złapali szacunek do tego, że koledzy, którzy mają od was wyższe doświadczenie, mogą was czegoś nauczyć, że między sobą możecie się tak naprawdę nauczyć bardzo wiele, tylko musicie podejść do siebie z odpowiednią ilością pokory i cierpliwości. Przede wszystkim wydaje mi się, że na takich warsztatach nauczycie się bardzo wiele, jak zachowywać się na scenie i jak pokornie podejść do tego, że jesteście częścią zespołu, a nie solistą.
Co cię muzycznie w tej chwili najbardziej, kto, co cię inspiruje?
Muzycznie? No to jest temat rzeka. Jeżeli chodzi o moje muzyczne inspiracje, to bardzo trudno mi odpowiedzieć na to pytanie, gdyż ja wychowałem się generalnie na muzyce metalowej i ostatnio takie muzyki też słucham, aczkolwiek nie odbiegam za bardzo od jazzu i ostatnio na przykład bardzo mi się podoba nowa płyta Bruno Marsa, który z kolei brzmi jak The Police, więc jeżeli chodzi o moje inspiracje, to w zależności od tego, w jakim zespole akurat pracuję i na jakiej muzyce się skupiam, to będą to wszelakie możliwe inspiracje, wszystkie nowe płyty, które wychodzą, bo jestem stale po prostu staram się być na bieżąco, aczkolwiek zawsze w moim sercu pozostanie hard rock i heavy metal.
Co poza muzyką cię inspiruje? Czy masz jakąś pasję taką niezrealizowaną, którą zaniedbujesz?
Poza muzyką... Oczywiście. Mam swoją pasję i moją pasją jest gotowanie. Dlatego też ważyłem kiedyś 110 kilo. <laughs> Teraz ważę trochę mniej, bo schudłem, ale na szczęście moje kulinarne tutaj specjały zawsze może sprawdzać moja żona. I nie jest to może tak do końca niespełniona pasja, ponieważ zawsze jak wracam z trasy, to przede wszystkim Jestem w kuchni i gotuję dla swojej ukochanej żony i dla siebie.
Co najbardziej lubisz w tym momencie gotować i jeść?
Co najbardziej, ja jestem wielbicielem kuchni meksykańskiej i kuchni włoskiej.
Ostro.
Po prostu uwielbiam przede wszystkim robić lasagne, uwielbiam robić makarony na 1000 możliwych sposobów, ale jestem przede wszystkim wielbicielem drobiu i ryb. Wiesz, zdrowo i z pomysłem.
Jasne. Jasne. Jasne, to was wszystkich chyba łączy.
Tak.
Jesteś trzecią osobą, która powiedziała o drobiu.
No tak.
Chyba to wytnę, żebyś nie był nudny.
Kurczak. No to ryby, przede wszystkim ryby z pieca i mięso.
O.
Jestem wielbicielem mięsa, już niekoniecznie drobiu, ale przede wszystkim mięsa.
<laughs> Okej. Jedna rzecz, którą byś się zabrał na bezludną wyspę.
Jedna rzecz, którą zabrałbym na bezludną wyspę, to przede wszystkim oczywiście, że zabrałbym gitarę, bo bez gitary myślę, że na bezludnej wyspie najbardziej by mi było szkoda tego, że nie mogę sobie zagrać swojej ulubionej piosenki albo czegoś skomponować.
Byłby to jakiś akustyk, czy raczej twój Telecaster Legend?
Nie, myślę, że byłaby to gitara najlepiej z jakimś wbudowanym małym wzmacniaczykiem, żeby jednak było trochę przesteru.
Cześć, Tomek Modzielewski, znany jako Żaba z zespołu Pilichowski Band. <clears throat> Znaleźliśmy się tutaj na warsztatach, dlatego że nas tutaj zaproszono po prostu. Już prędzej z Wojtkiem prowadziliśmy warsztaty w Krośnicach, też niedaleko Wrocławia, oraz na Sielpi w Końskich. No i tak wyszło, że tutaj jesteśmy.
Co oprócz muzyki cię inspiruje?
Oprócz muzyki moja kobieta <laughs> oraz gra w piłkarzyki.
Tak. Piłkarzyki.
Piłkarzyki, no takie mechaniczne piłkarzyki. Co najbardziej lubię jeść? Kurczaka.
Cześć, nazywam się Mateusz Biegaj, jestem drugim basistą w zespole Wojtka Pilichowskiego. Dostałem się do tego składu właściwie przede wszystkim ze względu na szczęście, wydaje mi się, bo trafiłem w dobry moment. To znaczy kiedyś, znając Wojtka z warsztatów, takich jak te między innymi, podszedłem do niego po koncercie i spytałem się go po prostu, dając mu jakiś tam swój materiał na płytce, z prośbą, żeby przesłuchał i powiedział, co o tym myśli. Po czym on po jakimś czasie jakby dał mi znać, że myśli o drugim basiście i czy bym nie chciał jakby wziąć udziału, na co ja oczywiście się ucieszyłem.
Przepraszam cię.
Ja ogólnie staram się poznawać jak najwięcej elementów tak zwanej sztuki czy kultury. Nie chcę mówić, broń Boże, że się znam na tym w sensie innych dziedzin, ale na przykład bardzo lubię oglądać malarstwo. Uwielbiam Beksińskiego, jego pracę, Witkacego bardzo lubię, nawet Malczewskiego, jego jakiś taki realizm magiczny, czy jakby to nazwać.
Gaudiego uwielbiam architekturę, Dalego, klimaty. Uwielbiam miejsca też. Miałem to szczęście, że udało mi się pozwiedzać i Europę, i nie tylko. I na przykład będąc w Barcelonie praktycznie cały czas czułem się, jakby to było gdzieś tam moje miejsce. I uważam, że to jest niesamowicie inspirujące miasto z masą zakamarków, świetnymi ludźmi i całą tą sztuką, która praktycznie cały czas się otacza i w tym siedzisz. I to trochę tak jest z tą inspiracją, wydaje mi się, że gdzie by się nie było, czy czego by się nie robiło, to można gdzieś tam inspirację znaleźć. Czasami w zupełnie niespodziewanych sytuacjach, gdzieś jadąc pociągiem, czy nie wiem, robiąc zakupy gdzieś tam w centrum handlowym, nagle coś takiego się pojawia.
Gdybyś na bezludną wyspę musiał zabrać jeden obraz w oryginale.
Prawdopodobnie Beksińskiego jest taki obraz, nie pamiętam tytułu, ale ja to nazwałem takie jądro ciemności.
Jestem Kasia, śpiewam u Wojtka. W tym roku przyjechałam tutaj do Wrocławia, już nie jako uczestnik warsztatów, ale też mam okazję coś pomagać, prawda? Też chciałabym zaznaczyć, że to nie jestem jako główny wykładowca, ale jako pomocnik Justyny. Justyna jest tutaj główną wykładowczynią i ja mam przyjemność jej tutaj w ogóle pomagać przy dzieciakach, którzy są naprawdę wspaniali, chętni do nauki, do współpracy. Lubię rysować, lubię rozmawiać z ludźmi, tak mi się chyba wydaje. Lubię ich słuchać może bardziej niż rozmawiać, tak, to na pewno.
Mhm. No to jest wielka sztuka umieć słuchać innych.
Lubię bardzo, bardzo lubię. Poznawać historię
Muzycznie co cię inspiruje?
muzycznie. Chodzi o konkretnego artystę. Myślę, że takie wokalistki, które mają w sobie mnóstwo charyzmy, taką na przykład jest, nie wiem, Kate Bush, Tori Amos, może trochę Björk. Po prostu dziewczyny z charakterem.
Jestem Maciek i chciałem podziękować bardzo Bobo, który pokazał mi, że można grać różne style muzyki, nie przejmując się tym, że jest to hip-hop bądź cokolwiek innego i można to po prostu zagrać w swojej wersji. Kontynuuj.
No to ja, siemka, no to ja też chciałbym podziękować dla Bobo, dla wszystkich muzyków za tak wspaniałą organizację, za to, co nam przekazali i za to, no i za wszystko, ogólnie za wszystko, dzięki.
Okej, cześć.
Nazywam się Filip, chciałem bardzo podziękować za całe warsztaty. Najbardziej chcę podziękować Żabie, którego pozdrawiam, że pokazał mi, jak jest praca w zespole i nauczył mnie jeszcze lepiej grać na instrumencie.
Jeszcze raz do Żaby, Ciastek, dzięki Ci wielkie za to, że pobębniliśmy cały tydzień, aż tutaj dzwoni, że trzeba ochraniać na uszy.
Dzięki za freestroke'i.
<laughs> Za freestroke'i, ćwiczenia godzinami, było fajnie.
No ja chciałem bardzo podziękować Wojtkowi i Mateuszowi, bo naprawdę odmieniliście moje pojęcie w ogóle o gitarze basowej. Jestem wam za to bardzo wdzięczny. Super jesteście po prostu, takich ludzi jak wy to ciężko spotkać w ogóle gdziekolwiek.
Ja chciałbym bardzo podziękować Justynie Panfilewicz, która poświęciła mi dość dużo czasu, uświadomiła mi konkretne błędy, które popełniałem na wokalu, dzięki którym mogłem właśnie się rozwinąć. Myślę, że one były nieocenione, szczególnie właśnie wskazówki, które mogą mi w przyszłości dalej kształcić się właśnie w tym kierunku.
Ja chciałem jeszcze dorzucić podziękowania dla w ogóle wszystkich muzyków za tak genialną inicjatywę, że chciałem się tutaj przyjechać. Bo niewielu tak poważnych muzyków tak chce z młodzieżą tutaj coś ich uczyć albo cokolwiek innego, więc dziękuję bardzo.
Może do Bubu. Fajnie prowadzisz zajęcia generalnie. Podoba mi się forma, w jakiej były prowadzone te warsztaty. Może czegoś tam brakowało trochę, jakichś takich czysto naukowych lekcji, nie? Typu ogrywanie jakichś tam skal czy akordów, jakiejś harmonii i tak dalej. Ale generalnie bardzo pozytywnie i wielkie dzięki za wszystko, bo parę rzeczy też zrozumiałem na tych warsztatach. A nie tylko na instrumencie, nie? Też zmieniło się moje podejście do muzyki po prostu.
Jestem bardzo zadowolony, bo oprócz Wojtka Pilichowskiego, oczywiście świetnego basisty, mieliśmy lekcję z Mateuszem, no, który miał bardzo dobre podejście. Można było zawsze go o coś zapytać, ewentualnie o nawet utwory niezwiązane z samym konkursem, koncertem. No i oprócz tych, które poznawaliśmy na samych lekcjach, można było spokojnie zapytać go o cokolwiek wręcz związanego z basem. Tyle.
To dla żaby chcemy pokazać, jak się gra free stroke'i.
Tak się tak.
I tak półtorej godziny dziennie, bo inaczej nie da rady. Dzięki.
Bardzo dziękuję za miło spędzony czas, w którym bardzo się dużo nauczyłem. Będę jeździł na takie warsztaty, bo dużo mogę osiągnąć z takich warsztatów.
Ja Marcin jestem i najpierw do Żaby. Bardzo dziękuję Ci za to, że nauczyłeś mnie doskonale swoje umiejętności na gry na perkusji i do wszystkich wykładowców po kolei za to, że poświęcili nam swój czas, za to, że chcieli z nami przebywać, nauczyli nas, co to jest praca w zespole i mam nadzieję, że warsztaty będą kontynuowane na lato i jak będą, na pewno przyjadę.
Ja chciałam podziękować pani Justynie i pani Kasi za to, że nauczyły mnie, jak używać głosu. Dziękuję.
Ja chciałam podziękować pani Justynie i pani Kasi za to, że pomogły mi dobrać moją dobrą barwę głosu i także wiele innych.
Chcę powiedzieć do Bubu, żeby dużo ćwiczył, żeby dogonił moje umiejętności. Cześć.
Tutaj dajemy Ci pasek z podpisami każdego warsztatowicza na gitarę.
Masz tu slajda, na którym nie grasz, a myślę, że mógłbyś zacząć, bo fajnie to jest. Masz tu tonki, które nie są specjalnej jakości, ale są fajne i śmieszne.
Dobrze, dziękuję. Dziękuję wam bardzo. Dziękuję wszystkim gitarzystom, którzy byli na tych warsztatach. Nie musieliście. Dziękuję, naprawdę. Podziwiam, słucham zza sceny i słucham dalej.
Jeszcze raz dzięki za ten męczący, ale fajny, fajny tydzień.
Dla całego zespołu. Oraz
Rozpakuj.
rozpakować. No, to rozpakuj.
A, mogę porozpakować. No raczej. Dziękuję bardzo. To, co bym mógł powiedzieć, to dużo ćwiczcie i chrońcie słuch.
My jako wokalistki również chciałyśmy podziękować dwóm osobom, które przez ten cały tydzień wspierały nas, dawały nam mnóstwo różnych rad, za które bardzo dziękujemy. I to jest właśnie Kasia i Justyna.
Wojtek Pilichowski i Mateusz!
Chcieliśmy podziękować skromnie, aczkolwiek słodko. Czekolada dla Mateusza. Pan właśnie nie dostanie. Oczywiście dla pana również dla nas. Oraz, żebyście o nas nie zapomnieli, wymęczyliście nas przez ten tydzień. Wasze plakaty z naszymi podpisami. Dawaliście wczoraj cały dzień nasze swoje autografy nam, to teraz dajcie dla nas. O.
Bardzo wam dziękujemy. Bardzo, bardzo, bardzo. Wow!